Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.
Witamy ponownie. Wprawdzie Festiwal Gwiazd w Międzyzdrojach zakończył się. Tu na plaży w Międzyzdrojach można zauważyć dziś natłok turystów. Będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie, o pasie bezpieczeństwa tu na plaży. Bardzo często turyści, plażowicze zastawiają go przeróżnymi parawanami, chroniąc się przed wiatrem. Czy powinni tak robić? O to porozmawiamy, o tym porozmawiamy z naszym gościem Mateusz Bobek, koordynator kąpieliska w Międzyzdrojach. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. Tak się składa, że specyfika naszego kąpieliska w Międzyzdrojach to przede wszystkim natłok turystów. Tak jak tutaj pan redaktor mówił, Festiwal Gwiazd to, takie, to taki punkt kulminacyjny sezonu. W związku z tym na plaży w takie słoneczne dni jak dzisiaj mamy tłumy, tłumy po prostu turystów i udzielenie im pomocy, przeniesienie ratowni-, służb ratowniczych jest utrudnione. Dlatego bardzo prosimy Państwa, osoby, które wypoczywają na plaży, żeby ten pas przy linii brzegowej dwóch, trzech metrów zostawiały wolne, żebyśmy mogli swobodnie przejechać za pomocą kłada i udzielić tej pomocy.
Były takie przypadki, że ten pas był zastawiony, a rzeczywiście komuś trzeba było tej pomocy udzielić?
Niejednokrotnie mieliśmy taką sytuację, od, od czterech, pięciu lat już dysponujemy tutaj środkami transportu. W związku z tym co roku pod względem, pod tym względem jest lepiej, ta wiedza turystów jest już coraz większa, ale jednak mówię, szczególnie w takie dni, szczególnie w takie weekendy stanowi to duży problem.
Co mogą zrobić ratownicy, jeżeli no, ten dostęp do wody jest utrudniony, kiedy trzeba no, nieść tę pomoc?
Zawsze podajemy tutaj komunikat przez radiowęzeł, prosimy, przypominamy o tym, żeby ludzie zostawiali te dwa trzy metry wolne, no ale tak naprawdę ratownicy nic nie są w stanie zrobić. Apelujemy i prosimy ludzi wypoczywających, to jest w naszym wspólnym interesie. Jeżeli chcemy, żeby tu było bezpiecznie, musimy na plaży dbać i pomagać sobie wzajemnie.
Ta komunikacja między ratownikami a plażowiczami jest y, dobra. Y, Jest radiowęzeł, są też inne metody powiadamiania. Jakie? Jak działa ten radiowęzeł?
Przede wszystkim jest taka serdeczna prośba do Państwa. Jeżeli wchodzicie na jakikolwiek rodzaj kąpieliska, zapoznajcie się z regulaminem. To zajmuje dwie trzy minuty, ale to działa w dwie strony. Wy będziecie wiedzieli, jakie są zagrożenia na poszczególnym, na poszczególnym kąpielisku i będziecie też wiedzieli, jak w razie wypadku najszybciej, najszybciej zadziałać, żeby została udzielona Wam pomoc. A następnie, jeżeli chodzi tutaj już o nasze kąpielisko, to w tym roku wprowadzamy dwa dodatkowe modele. Pierwszy to już od wielu lat funkcjonujący radiowęzeł, a dodatkowo w tym roku będziemy starali się umieścić w niektórych miejscach kamery i zamontować monitoring.
Jak to wszystko będzie działać? Co jest celem tego przedsięwzięcia?
Przede wszystkim podniesienie bezpieczeństwa, no bo to jest nasz główny cel, i profilaktyka. Profilaktyka bezpiecznego zachowania i zapobieganie zdarzeniom niebezpiecznym. Bo je, no oczywiście z, z zdarzeń niebezpiecznych nie jesteśmy w stanie w stu procentach wyeliminować, ale przez te działania zmniejszamy statystykę y, tego, co najgorsze. Tego, co najgorsze może stać się na poszczególnym kąpielisku, czyli wypadku i najgorszego wypadku śmiertelnego.
Mimo waszych apeli dochodzi do takich, nazwijmy to, aktów głupoty. Jakie, jeżeli można wymienić?
No, zawsze przypominam e, taką jedną historię, już nawet w formie anegdoty, jeśli chodzi o głupotę ludzką. Tutaj mamy za naszymi plecami obiekt Molo e, i kiedyś pewien pan stwierdził, że będzie skakał z tego obiektu, e, ale robił to z, z wysokości e, drugiego pala. E, skoczył do wody, a tam było maksymalnie czterdzieści centymetrów, więc po prostu wbił się e, w ziemię i, i złamał e, miednicę i kość udo, e, uda.
Nad morzem mamy wiele miejscowości turystycznych. No, specyfika każdego miejsca jest inna. W każdym miejscu należy pamiętać o czymś innym, jeżeli tu chce się przyjść. Jakie są Międzyzdroje?
Międzyzdroje to z jednej strony na pewno maksymalne skupienie ludzi i też niebezpieczne budowle hydrotechniczne, szczególnie obiekt Molo, w którym też no, niestety w ubiegłych latach dochodziło do nieszczęśliwych zdarzeń w czasie, kiedy na plaży nie było ratowników, bo ten obiekt tworzy takie zawirowania wodne i tam jest wyjątkowo niebezpiecznie, więc przy takiej, takim obiekcie jak Molo zakaz kąpieli powinien obowiązywać od pięćdziesiąt metrów w prawo i pięćdziesiąt metrów w lewo, a także mamy tutaj, znowu z tej strony wschodniej, e, mamy wybrzeże klifowe i mamy też tam e, okolice bazy rybackiej i tam falochrony. Też niebezpieczne miejsce, przy, których, przy którym absolutnie nigdy nie wolno się kąpać.
I, kró- I króciutko, jeżeli dzieje się coś niebezpiecznego, jak powiadomić ratowników?
Przede wszystkim bezpośrednio, jeżeli jesteśmy, jeżeli w czasie funkcjonowania dyżuru. Jeżeli nie, to mamy takie możliwości jak numer ratunkowy nad wodą. I to są dwie główne, dwie główne metody.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Mateusz Bobek, koordynator kąpieliska morskiego w Międzyzdrojach, był naszym gościem. No i przede wszystkim pamiętajmy o bezpieczeństwie, wypoczywając nad morzem.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.